Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Combat Arms. Jest dzisiaj ze mną Janek Wolka.
Siema, siema, siema.
Siema, siema. I się nie ma. I dostałem już pierwszego killa.
O, chyba już dostałeś.
<coughs> Oczywiście nagrywamy po poprzednim ten odcinek. Eliminację do stu zabójstw. O Jezu. Te rozpoczęcie to było kozackie, no. Dobra.
O. Ta, na pewno. Mhm. Mhm.
Ze skorpionów.
Mhm. Mhm. Ta. Mhm.
Wow! Ale mi wyskoczyła? Ale fuks.
Ale mam seksowny celownik, różowy celownik mam.
Mm. Mm.
Za, za kolor jest.
A, tak, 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 tak. Dobra. Ja zrobię plecy dla tego V Euphoria?
Ale mam sexy celownik, nie da się. Ło! Gdzieś mnie ściąga. O, gdzie?
Nie, nie wiem.
Z góry.
Jest! Zabiłem tą ze skorpionami. Wow! Jeszcze mnie z... Kapitan Lucy, no to <laughs> zdjęła chyba. Ciężko mi to określić. O Jezu, ale mi nie idzie na początku, o Jezu. Oj. Wow. Hu. Zabiłem Lucy, kapitan Lucy. Kapitan. Co już biegnie ze skorpionami do nas?
A.
Już chciała na nasze schody i kampić. To jest mo moja taktyka, kuźwa.
Aż ma to jedno. Ojej. Patrz, same Kapitan Lucy wszędzie, nie? Jak zabija.
A no? <coughs> I kapitan Lucy. Ja się boję wyjść z naszego respa.
Ty. Nie bój się, jestem z tobą. Gdzie, z was, gdzie was ściąga już?
Wow, na środku. Kapitan Lucy. pięć na pięć, cztery na cztery, trzy na cztery. No, tak to jakoś dziwnie, tak.
Big Ares tam biega.
A, jest na górze. Weź go ściągnij jakoś, nie wiem.
Nie.
O! No nie! Jak ja mu banie trafiłem! Centralnie dostał banie tego.
Bang. Kapitan Lucy.
O!
A ona cheatuje, tak, wiem o tym, tak.
Widziałem. Widziałem normalnie, nie, już widziałem. No, wiesz o co chodzi, nie? Tak.
Wiem, tak, tak, tak.
No.
Tak. Mam takie same jak ty. Też zero asyst.
Ojeju, jeju, jeju.
<laughs> Ojejku, jejku. Wow.
Nie idzie, o Boże. No i nie, no.
Ten Big Ares to jest naprawdę, no taki, taki nasz poziom. Jak ona ma tak celną broń. Wow, pobiegła jadalnią kapitan Lucy.
Ściąga tego? Jeden pobiegł koło.
A? Tochar jak się skradał, żeby zrobić Allah Akbar. Do, do, do nas jakiś de...
<laughs> O!
<coughs> Do nas jakiś The Joker doszedł. A Tochar znów się skrada. Nie pozwólmy. Wow! Jakiś Mikaj Geld ciebie też zabił.
Jaka idiotka, nie widziała go. O Boże.
Ja też. Ja też tak się zdziwiłem, nie? Te... Tak, what the fuck.
Jaki fuks! No nie, to jest... Wyszedł i od razu banie, nie?
No! No czemu ten... Ta czy ten The Joker nie zabił, jak miała na wprost? Jezu. Hadibe. Ho, Allah Akbar.
<laughs>
<laughs>
No nie, no już.
No jaki fuks! Nie, przegrywamy teraz czteroma. Coś jest z Mikal Geldi.
Chce mnie zabić.
Z, Mi z Mikel Geldi coś jest nie tak.
No nie. Ja nie gram z takimi statami.
Jest!
Jeszcze
Ło, sześćdziesiąt dziewięć H P! Ło!
ten, ten frajer jest, w-, kapitan jest w tym. W jadalni.
No. No! Na pewno! Jeszcze!
W końcu.
Na pewno. Hesz. sześć zabójstw, dziewięć zgonów.
Lewo.
Ty też masz tak samo, więc.
<laughs>
Brawo!
O!
<coughs>
No nie wierzę w to. Jaki to jest cheat. Same banie trafia. Na moście.
A kapitan Lucy zdjęta. Enemy down. Down, down.
O Jezu. Ale się... Ale się zlękłem.
Jest, frajera mamy. Przegrywamy czy wygrywamy? Zaraz muszę zobaczyć.
Yy, trzema przegrywamy.
A to ty.
Wow, ktoś mnie już zdejmuje, pewnie zdejmie. Ale fuck. Ale teraz nadrabiamy. Dzięki Jankowi. Proszę bardzo, dziewięć na dziesięć.
Janek. Janek, uspokój się. Janek, oddychaj. No nie. I znowu bania.
No, se poddychasz.
I znowu bania od niego.
Dobra.
I znowu bania od niego. Po prostu no nie. Nie. No i nie, i tyle.
Wow, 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 wow.
Idzie do jadalni, szybko. Na końcu będziesz ci wyskakuje.
Dwóch! Dwóch w jadalni! Ej, Janek, pomóż.
Jeszcze jeden!
Wow! O! Asystę będę miał.
On ci banie, on ci banie trafi. Nie masz co się nawet z nim bić. Tak będzie bania dla niego.
Aj, chciałem kapitan Lucy zabić, ale wie, wiem, że to jest niemożliwe.
Jest możliwe, raz mi się udało.
<laughs> Wow!
No nie. Weźcie go zbanujcie, no żeż kurde.
A, zabiłem! Pęk. Jest dziewięć na dziewięć, jest progres.
Idzie górą. Yy, zaraz wyjdzie z tego. Z tego śmiesznego shiftu.
Shiftu? No ja tak ciągle patrzę na shift, ale nikt ten. To o nas piszą noob, noob team?
Ale... Ja to nie wierzę.
Ale pamiętaj, że dwoma prowadzi... O! Dwoma prowadzimy! Zrobiłem Allah Akbar na Toharze.
Przegrywamy.
No tak! Mówię, dwoma prowadzimy. Zrobiłem Allah Akbar na Toharze.
Jeden... Ja nie wierzę w to. Nie, ja nie gram.
<laughs>
No nie, jeszcze go nie zabiję. Ja też chcę. Full auto, nikogo nie ma.
Jasne. Asystę będę miał. <laughs> Ale twoje staty nie są takie najgorsze jeszcze, powiem. Tak.
No on tam jest, ja go tam widzę, on tam jest.
<coughs>
No nie, no ten.
No panowie, przegrywamy.
Ja tak, no.
Co to ma być?
Ja, ja gram po swojemu. Czyli snajpa, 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 kamper, kamper.
<laughs> I zabiją cię.
Idę na górę.
O! Dobry pomysł, żeby tamtędy iść.
On tu jest, nie?
No. <laughs> O! Asystę mam.
Zaraz drugiego wyczyszczę.
Pierwszą. Już asystę mam na kapitan Lucy. A zabijcie ją. The Joker, zabiją.
Wow! Tochar mnie zabił! Zrobił na mnie Allah Akbar.
No nie, on mnie zabije, już mówię, gdzie jestem. No jeszcze te...
Ple plecy Janek! Allah Akbar! O! Tochara zabiłem.
Jeszcze jeden idzie, idzie. Zejdź szybko. Dobra.
Bęk! Ja dobijam, proszę państwa.
Moja.
I jest pozytywne staty, dodatnie. Wow, ktoś się tutaj nawala.
No oczywiście, no dwie...
Wow.
Nie, wychodzę zaraz. No nie gram w to.
<laughs>
Dwie banie. Jakby inaczej.
O, dobra. Robimy tutaj cięcie i widzimy się za chwilkę.
Widzę, go nie trafię.
Dobra, jesteśmy już. O Jezu. Hmm. O! Skąd? <clears throat> Skąd? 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 Jest.
Też idę do strony.
<laughs> Dla ciebie banie, dla mnie nie.
Jest tam, już go widzę. Weź go wysprzątaj.
Nie wiem, gdzie jest.
No nie.
A tam. Ok, Janek.
Ja nie będę grał w tą grę głupią. Jeszcze jeden jest.
Gdzie jest?
Musi gdzieś być.
<laughs> Tak. Na pewno. Jak to wy lamiecie, jak jakieś lamy totalne.
Plecy masz dwóch!
No to zabij ich! Powinieneś zabić ich palcem w nosie. Jeszcze nie zabijesz Tochara, który jest najsłabszy.
Nie.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Ale mnie ze snajpy z drugiej strony zabił. A w ogóle tam nie patrzyłem. <laughs> Już cię zdejmują.
Wiem właśnie, ja uciekam.
Wow. Tak! Dwa hity i połowę H P mi zdjął! Więcej niż połowę, ja miałem trzydzieści. Pa! Czerwony zabija niebieskiego, to jest już...
Nie będę grał. Leszcz. O, widzisz, jak się wchodzi do gry.
Zabij! O, kapitan Lucy dedła. Nowość.
Ojeju.
The Joker.
No nie wierzę w to.
Gdzie jest?
Dwóch na, na górze, na, na dźwigu.
Na dźwigu?
Tak.
Ja się boję. Wow!
No nie, jak on...
Jezu!
To, to jest niemożliwe. Gdzie oni się tłuką? Gdzieś maszyna chodzi.
Nasza maszyna.
Już mnie gdzieś ściąga, kurczę.
No tak, nawet nie oddam strzału. I mnie już zabijają. O Jezu.
Gdzieś gdzieś był, nie? Tak, w trzech na mnie jednego, pajacu głupie.
Nie umią fair grać, nie? Ja się kampię tutaj.
Czemu ja tylko asystuję cały czas?
No, ja też dawno killa jakiegoś nie miałem.
Tak jest, frajera.
Kapitan Lucy. Kapitan.
Jeden na dziesięć go zabiłem.
O, ja biegnę za Jankiem.
Tylko wyczyść, jak biegniesz za mną.
Chciałaby kampić, co? Kuźwa. Jak idziemy, to na pełnej.
W kiblu u nich.
Ja plecy tocher mi walnął. Ha. siedemdziesiąt do pięćdziesięciu siedmiu. Jak ktoś zabije kapitan Lucy, to najprawdo-, najprawdopodobniej będę miał asystę. Ale zobaczymy, kiedy to się stanie.
Tutaj jest.
A, zabity Tocher. Ale nie przez nas. <laughs> My skampieni na respie u nas. Na górze.
Każdy ma wyznaczoną strefę. Tocher nam jeszcze pomaga.
Aj! Nie zauważyłem go. U nich na respie z, z, z snajpem jeszcze, no. A już go zdjąłem.
Pięknie.
Gdzie kapitan Lucy? A, tutaj jakiś frajer jeszcze, no.
N- nie wiem, ale asystę będę... będę...
Tak, w trzech.
Ale...
Brawo, brawo, pajace. Nie no, i asysta, no nie wierzę w to.
Pierdziel się!
No nie, no jeszcze go nie zdejmę. Ile mam razy go uderzyć?
Pff.
Pół magazynku w niego wsadziłem, więcej. I jeszcze śmieci, no.
A gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jest.
<laughs> Brawo, Janek.
Zdziwiłbym się, gdybym go nie zabił, nie? Tyle magazynków w niego.
Wow, dwu, dwóch u nich na, res, na respie, na górze.
Chodź, chodźcie, przykampimy.
No kampimy ciągle.
Ale...
Wow! Spadłem z dużej odległości, ale trzynaście H P mam. Wow. Zabity. Moja taktyka i technika. Nie, nie, nie ma mocnych. Aj, idzie, idzie! Jest asysta. Każdy ma z nas dwie asysty. Bang.
Chyba jeden pod schodami siedzi. Weź sprawdź.
O. A idzie Tochar. Ja nie miałem jak go zabić, bo już biegłem z nożem.
A, z jednym H P to ja mogę sobie skakać.
<laughs> Gdzie on jest?
Ej, dobra, dawaj, trzeba się znowu skampić i naszą taktyką ich rozwalimy teraz.
Gdzie on jest?
Fajnie, no. Znowu dwóch na mnie jednego, na respie u nas łażą.
Dobra, kapitan Lucy pokonana. O ja pierniczę.
Dawaj. I dzita, i znowu moja asysta, no nie wierzę w to.
<laughs> Ja już jestem, Janek. I mamy szansę siedemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu czterech.
O, fuck.
<laughs> To było trochę śmieszne.
Idzie, o tu wyjdzie, no.
Won!
Czemu nie mówiłeś, że dwóch?
Bo ja nie widziałem. Ale już jest blisko. The Joker kampi w jednym miejscu.
Plecy. Dobra. Nawalę.
Dobra. Mikal Galdi. Mikael Galdi. Dawaj, Janek.
O!
Tego to się nawet ja nie spodziewałem. Powiem ci szczerze.
Masz śmieciu.
No panowie, sześć zabójstw to nie jest dużo.
Na górze jest jeden, bo maszyna strzela.
Wow. To biegnę. We trójkę pobiegliśmy.
Jest tutaj, kurde, chodź tutaj.
Bieg... Biegnę.
Tam o, jest jeden.
<laughs>
Ja go ściągnąć. Mam mało H P już.
Nie ma tutaj nikogo. A, tam. O Jezu. Idzie, idzie, schody.
Jeden, jeszcze jeden na tym jest.
No, zabity.
Jeden. A ty zabiłeś tego Tothara?
Nie, nie, kapitan Lucy, no nie! Kuźwa. No nie, nie, ja muszę in... inną drogą pójść, bo to kapitan Lucy tam stoi.
Maszyna nawala, tu są. Ło! sześć kilów.
Idzie do jadalni kapitan Lucy. To Hara?
F sześć, F sześć, on jest słaby. F sześć.
No, dobra. Chyba Joker też to zrozumiała. W sensie zrozumiał, zrozumiała. Dobra, czekaj. Przejdę. Dobra, było cięcie, nawet tego nie powiedziałem, ale było. O Jezu!
Plecy.
Ajajaj. Ja tak dopiero zauważyłem, że cięcie jakieś było. Ale też mnie to zaskoczyło. Nie możemy teraz dać się zabić. To będzie już przewaga i to duża. Mamy po sto H P. Hmm. No nie no, jak tam nikt nie krył.
Gdzie?
Po drugiej stronie.
Widzę gdzie.
Jak ty stoisz, no po drugiej stronie. A już ten właśnie to był Mikal Gelbi.
Dawajcie, dawajcie.
Biegnę, ale... siedemnaście na dwadzieścia pięć. No.
Idzie.
No nie no.
Pod schodami, pod schodami, dawaj.
To już...
Kurde, dwóch.
Wybiegł. Dobrze, D J L.
Ja? Ej, jeszcze jeden! <clears throat> Za późno ktoś go zabił. Ale słabe staty, ale to nieważne. Ważne, żeby wygrać to.
Nie wygramy już, za, za dużo mamy.
No... Zdecydowanie. Mamy ciężką sytuację. A, przez to można zabijać. Mój błąd zdecydowanie. Też za mało zabijałem. Słabe staty mam. Ja już zostałem na naszym respie, bo to... Ale na dole.
Ajajaj, kapitan.
A, zdjął mnie właśnie ostatniego. No trudno, czasami się wygrywa, czasami nie. Se poszczelaliśmy. Zlecenia ja zrobiłem jakieś. Dostałem strój Z S S i pokryty złotem A K czterdzieści siedem na dzień. Więc jest dobrze. Dobra. Po nieprzewida-, nieprzewidzianym cięciu kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to zostaw łapkę w górę, subskry-, y, jakiś komentarz napisz i subskrybuj po więcej. A ja się z wami żegnam. Janek też oczywiście się z wami żegna. Na razie i cześć, hej!